Witajcie rodacy. Vanpowers to producent z Kalifornii. Sprawdźmy zatem, jak ten amerykański sprzęt sprawdzi się na naszych drogach i czy warto go kupić. Oto test. Tak wygląda front opakowania i tu wiele nie ma. Sprzęt natomiast jest bardzo dobrze zabezpieczony na czas podróży. Wszystkie komponenty otula pianka czy styropian. Marne szanse, by cokolwiek rowerowi stało się z winy kuriera. W środku mamy porządne klucze i imbusy, a nie takie typowe potaniości. Jest instrukcja obsługi, jak i tu znajdziemy fotki, jak złożyć elektryka. Mamy już trochę szybszą, bo czteroamperową ładowarkę z diodą symbolizującą o statusie ładowania, no i producent dorzucił przedni aluminiowy błotnik, ale ja go nie zakładałem. Tak wygląda UrbanGlide Ultra od razu po wyjęciu. Design minimalistyczny i w ogóle nie pokazuje faktycznej wartości roweru. To może się podobać, ale najważniejsze jest to, że jakość komponentów jest naprawdę dobra. Siedzą tu tylko markowe i dobre rzeczy, o których już niebawem. Waga całości to trzydzieści dwa kilogramy, więc typowo jak na elektryka. Za nasz komfort będzie odpowiadał przedni amortyzator Zoom o osiemdziesięciomilimetrowym skoku. Tutaj patrząc od góry mamy również pokrętło z możliwością ośmiostopniowej regulacji, jak mocno ma działać. Z tyłu w sztycy jest schowana trzydziestomilimetrowa amortyzacja, również marki Zoom, a na niej mamy całkiem wygodne siodełko. Nie wiem, co w środku siedzi, ale zachowuje się jak żel i jest obszyte miłym materiałem. Do tego koła Kendy dwa dwa z typowo miejskim bieżnikiem. Te oferują dobry balans między wybieraniem dziur a przyczepnością. Obawiałem się o ten komfort, ale ta podwójna amortyzacja dobrze sobie radzi z wybieraniem nierówności. Tutaj ta typowa miejska dżungla to nic strasznego. Przerwy w kostce brukowej, dziury w asfalcie czy niedoskonałości na chodniku są wybierane łagodnie i możemy spokojnie cieszyć się jazdą. Również jak zboczymy i wpadniemy gdzieś do lasu, to ten Vanpowers was nie zawiedzie. Owszem, pamiętajcie, że to nie jest fatbike, więc w grząskim piasku na pewno będzie niekomfortowo i niestabilnie, ale jak mamy utwardzoną leśną drogę, to śmigniecie tym sprzętem bez żadnego problemu. Oczywiście to miejski krążownik i to tam najlepiej się sprawdzi, ale jakieś wypady leśne od czasu do czasu też mu nie będą straszne. Nieoczekiwane wydarzenia zawsze się zdarzają, ale tu te najlepsze technologicznie hamulce hydrauliczne będą nas strzegły przed wypadkiem. Po raz kolejny nie są to no-name'y, a Tektro H D E trzysta pięćdziesiąt. Te działają naprawdę dobrze i droga hamowania jest krótka, ale tu nie mogło być inaczej. Do bezpieczeństwa można też zaliczyć przednie LEDowe światełko plus odblask poniżej. Tutaj szału nie ma, jeżeli chodzi o moc, ale na sto procent z daleka będziemy widzialni. Do tego mamy światło stopu z tyłu i te jest widzialne nawet w słoneczny dzień. Szkoda jedynie, że się nie doświetla, gdy hamujemy.
Jak już jesteśmy z tyłu, to zerknijcie na bagażnik. Ten oficjalnie może udźwignąć nawet dwadzieścia pięć kilogramów, ale patrząc, jak porządnie jest wykonany, to nawet jak dwa razy więcej zapakujecie, to nic mu się nie stanie. Zobaczcie także, jak wygląda rama. Jest to najlepiej zrobiona rama spośród wszystkich elektryków, na których jeździłem. Nie ma w ogóle widocznych brzydkich spawów, jak to ma miejsce w tańszych elektrykach, a zastosowane aluminium to sześćdziesiąt sześćdziesiąt jeden. Po środku ukryła się bateria i by ją wyciągnąć, trzeba użyć jednego z dwóch kluczyków, jakie otrzymaliśmy. Siedzą tu oryginalne ogniwa L G, a ich łączna pojemność to sześćset dziewięćdziesiąt watogodzin. To w połączeniu z M I D silnikiem daje nam zasięg nawet powyżej stu kilometrów. Sztos. No właśnie, napędzać będzie nas Bafang, czyli już topowa marka. M pięćset dziesięć nie generuje może dużo watów, bo dwieście pięćdziesiąt, ale za to moment obrotowy na poziomie dziewięćdziesięciu pięciu niutonometrów to najwyższa wartość, z jaką miałem do czynienia w stosunku do tej mocy. Tu żadne górki i wzniesienia nie będą nam straszne. Zerknijcie jeszcze na kierownicę. Ta jest ergonomicznie wyprofilowana, a rączki mamy gumowe i żłobione, więc nawet w deszczu mamy pewny chwyt. Po lewej stronie znalazły się tylko przyciski funkcyjne i niestety, ale oldschoolowy dzwonek. W tej cenie widziałbym już elektryczny. Po prawej jedynie przerzutki MicroShift R D M dwa sześć L dziewięciobiegowe. Po środku spory trzy i pół calowy i kolorowy wyświetlacz T F T L C D. Ten pokazuje nam już dużo informacji na temat roweru i zazwyczaj kolorowe ekrany są średnio widoczne w dużym słońcu, ale nie tu, więc to kolejny plus dla Vanpowersa. Podoba mi się też możliwość ustawienia hasła i dopiero po jego wpisaniu będziemy mogli uruchomić maszynę. Jako już rower wchodzący w górną półkę cenową nie mogło zabraknąć też czujnika nacisku, tak więc pedałując agresywnie silnik inteligentnie będzie dostarczał nam adekwatną, czyli maksymalną ilość mocy. A jak się na nim jeździ? Cóż, tu pierwsze co przychodzi mi na myśl to bardzo gładko, nie ma żadnych szarpań, a przyspieszenie jest bardzo liniowe. Rower nie posiada manetki gazu, ale pedałowanie w ogóle nas nie męczy. My ledwo co czujemy, że machamy nogami, więc nawet gdy przejedziemy osiemdziesiąt kilometrów, możemy z niego zejść i jeszcze przebiec maraton. Silnik jest bardzo dobrze zestrojony i naciskając na pedały bez żadnego opóźnienia czujemy, jak Bafang się załącza i pcha nas do przodu. Zmiana biegów następuje również bardzo płynnie i szybko, natomiast ja jeździłem prawie cały czas na najwyższych biegach, jako że silnik jest na tyle mocny, że mało kiedy musiałem schodzić nawet na trójkę, nie mówiąc już o jedynce. Mega.
Reasumując, jedynie można się przyczepić do ceny. Ponad trzynaście tysięcy złotych to dużo, ale sam silnik kosztuje tu cztery tysiące. Tak samo reszta komponentów to sprawdzone i markowe podzespoły. Jak sobie wszystko pokompletujemy, to ta cena nagle wydaje się uzasadniona. UrbanGlide Ultra jest komfortowy, hamulce są bardzo mocne, zasięg jest zacny, a płynna jazda to coś, co każdy doceni. Mając zatem te parę złotych, jest to zdecydowanie elektryk, na którym się nie zawiedziecie. No i cóż, tym oto optymistycznym akcentem zakończymy program. Dzięki serdeczne za uwagę, trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć.